Będąc w lipcu we Lwowie i będąc tam na cmentarzu obrońców Lwowa jeszcze kilkukrotnie wcześniej, z nadzieją widzę, że zawsze na symbolicznym grobie pana generała są lampki, są znicze, są kwiaty. Niemniej smutno mi z tego powodu, że jest to tylko symboliczny grób pana generała, że do dzisiaj Polska nie upomniała się o znalezienie szczątków tego polskiego bohatera, że do dzisiaj nie wiemy, gdzie pan generał tak naprawdę spoczywa. Wiemy, że historia jest bardzo zawiła tego, co się wydarzyło po drugiej wojnie światowej z, właśnie z cmentarzem Orląt Lwowskich, jak był dewastowany w czasach sowieckich, jak wreszcie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na teren cmentarza wjechały buldożery, wjechały spychacze i przedtem grupa Polaków, ta niewielka grupa Polaków, która została we Lwowie, ja przypomnę, we Lwowie przed wojną to bodajże ponad sto sześćdziesiąt tysięcy Polaków, po wojnie szacuje się różnie, ale maksymalnie około dwunastu tysięcy. I ta grupa polskich patriotów ocaliła z jednej strony przed zbezczeszczeniem ciała polskich patriotów, polskich bohaterów, również osób duchownych. I tutaj na szczęście udało się odnaleźć, pochować w dwa tysiące jedenastym roku arcybiskupa Teodorowicza. Udało się też znaleźć i pochować księdza Szmyda. Ale w przypadku kilku dowódców, niestety i w tym również pana generała Rozwadowskiego, to się nigdy nie udało. I to jest duży wyrzut sumienia dla polskiego państwa, to jest duży wyrzut sumienia dla wszystkich, którzy, no właśnie, powinni o to zadbać, dla decydentów, dla polskiej dyplomacji również, a jakże, że niestety to się do tej pory nie udało.